Krajowa, która miała tam 60 kilka nazwisk, które były ułożone w dwóch kolumnach alfabetycznie i miała być zaakceptowana przez obywateli, bo to taka umowa była, że to obywatele przyjmą, to będzie... I tam wypisano tych głównych komuchów na tej liście krajowej. I ona została odrzucona w całości przez społeczeństwo, przez głosujących, z wyjątkiem dwóch nazwisk. Dwa tylko nazwiska przeszły. Jedno przeszło nazwisko pana Kozakiewicza i drugi pana Zielińskiego. Przeszło dwóch ludzi. I to jest ciekawe, dlaczego oni przeszli. No dlatego, że ludzie tak na krzyż skreślali tę listę. Tak, tak, dwoma takimi pociągnięciami. Ponieważ jak człowiek w emocji coś robi, to jest mało precyzyjne, więc nie dociągnęli do końca i te dwa nazwiska na końcu, bo jedno było w tej kolumnie był Kozakiewicz, a w tej był Zieliński, nie dociągnęli do tego. Więc uznano, że oni zostali wybrani, bo ich, prawda, chcieli, a tamtych nie chcieli. Więc Kozakiewicz został marszałkiem Sejmu, prawda, a Zieliński rzecznikiem praw obywatelskich, prawda, bo obywatele takich bardzo chcieli. No, ale była kompromitacja kompletna, prawda, z tą listą. No pełna, umówili się, że będzie i nagle się okazuje, Sejmu nie można obsadzić, bo zostało to całkowicie odrzucone. To wypadek, prawda, taki przy pracy bardzo bolesny. No bo co z tym zrobić? Prawda? Trzeba było zmieniać przepisy, trzeba było ordynację wyborczą zmienić w trakcie wyborów, prawda, po pierwszym głosowaniu, prawda, i dopiero potem, prawda, to przeprowadzać. Więc to pokazuje, jak wtedy Polacy w 1989 roku podchodzili do spadkobierców PRL. Nie było mowy, nie oglądali, prawda, to się biały, czerwony, prawda, wysoki, chudy, szczupły, gruby, bez znaczenia, prawda, coś do piachu, do piachu, prawda, do piachu. Więc gdyby były jednomandatowe okręgi wyborcze, no to bank, to nie byłoby żadnej możliwości, żeby gdzieś jakiś, prawda, komuch by się wtedy, żeby mógł się wtedy przycisnąć przez takie wybory. No dlatego trzeba było zrobić listy partyjne. A do Senatu na 100 wszedł tylko jeden stokłosy i do dzisiaj jeszcze używają go, a procie to stokłosa, no to jeden na 100 się przedarł i to jest argument przeciwko, prawda, wyborom większościowym, bo jednemu się udało, no to popatrzcie. A jak było w wyborach do samorządu? No dokładnie tak samo. Ja byłem w Radzie Miejskiej Wrocławia. Na 70 radnych, 67 miejsc wziął Komitet Obywatelski Solidarności. Ja byłem jednym z tej trójki niedozwolonych, na który komitet się nie zgadzał. Jeden był jeszcze Antoni Zenkiewicz, członek prezydium zarządu regionu Solidarności, który kandydował jako przedstawiciel KPN-u i jeden oficer z rodzin wojskowych, prawda, tam się przedostał. I tak coś tu mi dzwoni, nie wiem, czy może to.
Także tutaj to byłoby jasne, gdyby to zrobić, czyli widać, prawda, że to było, że tam by załatwiło tę sprawę. Ale oczywiście krytycy okrągłego stołu krzyczą, co byście chcieli, przelewu krwi chcieliście? Trzeba było pójść na ten kompromis, bo inaczej alternatywą był przelew krwi. No nieprawda, trzeba było zrobić uczciwe wybory, trzeba było zrobić. Zrobić dobrą ordynację wyborczą i zostawić to ludziom bez przelewu krwi, myślę, że to było. Nie robić. Jakie to znaczy uczciwe wybory? No takie, które by nie uprzywilejowały komunistów. To byłyby uczciwe. A tam zostali uprzywilejowani, dostali większą połowę Sejmu, prawda, 66%, prawda, była ta większa połowa, tak, z góry. No i jeszcze ta lista kreowuje partie polityczne. To jest przywilej, co oczywiście samo w sobie jest sprzeczne z zasadą równości wyborów. To jest tak, daje nie tylko daje najróżniejsze przywileje, przywileje finansowe, struktury, które partie mają, prawda, w terenie. To są pieniądze i struktury. Kiedy popatrzymy na rok 89, na rok 91, to jedyną partią, która miała pieniądze i struktury, to było PZPR. Ale nie było żadnych innych, one powstawały dopiero. One niczego nie miały. One nie mogły konkurować na partyjnych listach z komunistami. Ta konkurencja była z góry rozstrzygnięta. Bo w systemie list partyjnych potrzeba mieć duże okręgi, trzeba mieć dużą forsę, trzeba mieć dojście medialne i trzeba mieć struktury. Przez te 18 lat nie udało się tej przewagi zniwelować. Przez 18 lat powtarzanych wyborów po kolei, prawda, tego się nie udało. No teraz coś się dzieje, bo pierwszy raz SLD musiało się jakoś przefarbować i przekształciło się w ten LID. Ale wszystkie PSL cały czas, prawda, idzie równo i PZPR-owcy, tylko tam troszeczkę teraz zostały, może tam już mniej, może to już koniec, prawda, SLD, ale nie sądzę. Ci, którzy mieli, prawda, struktury i pieniądze, to ta ordynacja im służy. No ja tutaj podaję, prawda, przykłady, tutaj jak to było po wyborach roku 91, gdzie weszło 29 partii, prawda, do Sejmu. Potem w kolejnych wyborach widzimy w każdym 93, 97, 2001, 2005 zawsze SLD, PSL, SLD, PSL, SLD, PSL, a wszystko inne na sezon, na dwa, czyli wszystko inne to są partie sezonowe, możemy powiedzieć z całą, powiedzmy tutaj precyzją, że wszystkie inne partie okazały się być partiami sezonowymi, a więc czyj tutaj interes, mówi jest taka łacińska zasada cui prodest, prawda, kto na tym skorzystał? No to oczywiste, że cały czas korzysta na tym ci, którzy są spadkobiercami PZPR.
Jest ciągle trwa walka ze społeczeństwem o zdobycie tych pieniędzy, tych środków, które są na to potrzebne. Bo te partie nie mogą bez tego, one nie istnieją. Zresztą teraz dowiedziałem się niedawno o wystąpieniu jakiegoś profesora socjologii w telewizji, że wszystkich członków partii razem szacuje się na 60-70 tysięcy. No proszę panów, proszę państwa, no jeżeli w 40-milionowym narodzie do partii należy 60-70 tysięcy, no to o czym my mówimy? I oni muszą zdobyć pieniądze. No ze składek nie zdobędą, rzecz jasna, bo te 60 tysięcy ludzi nie jest w stanie utrzymać tych partii. Oni muszą zdobyć, prawda, inne sposoby na utrzymanie się, więc oczywiście skok na budżet, prawda, budżet państwa, wszyscy jak tu siedzimy, finansujemy te partie, chociaż nie wiem, czy tu ktoś należy do tych partii, prawda, jak tu jest UPR, no to pewnie nie, ale wszyscy musimy na nie płacić. Ale nie tylko w ten sposób one są finansowane, że z budżetu mają pieniądze, one są finansowane w najróżniejsze inne, pokrętne sposoby. Każda partia ma taksę, ma stawki, prawda? Każda partia naprzód jak przed wyborami negocjuje z przedsiębiorcami, prawda, i jest odpisy i się umawia. Mówimy o wekslach, to wszystkie partie te weksle, prawda, stosują i tak dalej. A poza tym posady, prawda, no to jest ten sposób na dostarczanie środków, te wszystkie, ta podwójna struktura administracyjna rozrośnięta poza granice absurdu, ona dlatego taka jest, bo ona musi żywić te partie polityczne. Przecież jak popatrzymy na Amerykę czy na Wielką Brytanię, to przecież takiej podwójnej struktury administracyjnej, prawda, tam nie ma. No. Tam nic takiego nie istnieje. No rząd, prawda, rząd do pewnego miejsca, potem to jest stan, no i potem jest samorząd. I nie ma żadnych, prawda, że jest marszałek i jest wojewoda i administracja marszałkowska i administracja, prawda, wojewódzka. No to te rzeczy służą tylko dla interesów partyjnych. I oczywiście to jest taki system, który sam w sobie generuje korupcję. Ta korupcja jest konieczna. Ona jest wymuszona przez ten system. Te partie muszą funkcjonować na wielkich obszarach, prawda, na dużych takich, prawda, milionowych czy więcej okręgach wyborczych i do tego potrzebne są wielkie pieniądze. Konieczna jest telewizja i tworzy się lewa kasa, i tworzy się szara strefa, ponieważ koszty kampanii wyborczych przekraczają wielokrotnie to, na co zezwala prawo. Bo zwróćcie uwagę, że prawo zezwala partiom wydać 1 złotówkę na jednego wyborcę. To jest górna granica. Prawo obecnie nie pozwala wydać więcej niż 1 złoty na jednego wyborcę. Czyli kres górny To jest 30 milionów złotych, prawda? Bo 30 milionów wyborców i żadna partia nie może legalnie przekroczyć wydatków 30 milionów. Tymczasem z naszych wieloletnich oszacowań wychodzi, że koszt jednego mandatu jest milion złotych. Koszty obiektywne, żeby zdobyć jeden mandat poselski, to jest około miliona złotych. No to proszę mi powiedzieć, w jaki sposób partia, jeżeli tak, to skąd partia, która mówi